Zobacz zwiastun nowego odcinka Szybkich Metamorfoz.
Agnieszka, na Twoich 25 metrach chciałabyś salon, sypialnię, jadalnię, dużą łazienkę i co tam jeszcze chciałaś? Wielką szafę.
Wielką szafę, tak, to przede wszystkim.
I jak my się mamy z tym pomieścić?
Dzięki temu, że pomieszczenie jest wysokie, udało się zamontować dwa piętra szafek górnych, także jest tu naprawdę sporo miejsca.
Zapraszamy do obejrzenia całego odcinka na www.szybkiemetamorfozy.pl.